Cześć wszystkim, dzisiaj pokażę wam prosty poradnik. Jest to mechanizm generator impulsów. Bardzo łatwy go sposób budujemy, bo tylko jest potrzebny czerwony proszek, repeater i czerwona pochodnia. Tak go budujemy. Podłączamy do niego zasilanie i teraz szybkim ruchem musimy zniszczyć redstone i dać go od nowa. I oto już gotowy generator. Teraz, żeby ma on wiele zastosowań. Teraz, żeby coś podłączyć, no to wystarczy tylko kabel i na przykład lampa miga. Żeby zwiększyć odstęp od impulsu, po prostu dajemy więcej repeaterów, tak? Można też je dać na opóźnienie, ponieważ te dwa repeatery w tym podstawowym, jak damy jeden, to mechanizm się zatrzyma. A w tym nie. Podłączamy zasilanie, tylko teraz wystarczy szybko zniszczyć pochodnie. I mamy już gotowe. Można dać maksymalne na przykład opóźnienie na dwóch. I oto efekt. Teraz taki generator można zastosować w kolejce, która daje efekt tak, jakbyśmy jeździli kolejką prawdziwą. Tutaj jest kolejka. Wsiadamy i jedziemy. Tutaj wyjeżdżamy tak powoli jak na prawdziwej kolejce. No i do tyle. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania następnych poradników z Minecrafta i innych rzeczy. Cześć!